W dzisiejszym odcinku zobaczycie 4 decydujące mecze w lidze weekendowej, a także oczywiście potężne nagrody jak co tydzień. Zostawcie łapkę w górę, a także suba, bo ciśniemy do 20 tysięcy. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Także zobaczcie obszerny skrót ze wczorajszego streama, w którym są oczywiście paczki, są mecze, a także nagrody. No dobra, zobaczmy, jak wygląda jego zespół. Lafont, Kimpembe, Lucio, ok, solidnie, środek pola też solidny, Cantona i Sanchez. Solidny zespół. Fede ciśnie dalej, ale kurde, no niestety, Kimpembe. Pele wrzuca, dobra piłka na Ruda. Kurde, no, myślałem, że da się to przejąć jeszcze. I Capdevila, dobra, dobrze zszedł do środka i Diaby, Diaby. Bez karnego, dobra, i bez gola, okej. <laughs> O, dobra piłka, dobra, lecimy, zobaczmy. Pele. I... Dziwny, dziwny gol, ale dobra, mamy. Oj, dziurką, no i kurde! Dużo dziurek jest w tym spotkaniu, ale nie to, znaczy, no ładnie to zrobił rywal, ale na przykład przy przejęciach też była dziurka. Ja próbowałem przejąć piłkę i co? I dziurka Ben Yedderowi. Ojejku, i o to chodziło, właśnie po to jest Fede Valverde na skrzydle. Żeby robić takie cuda. I Benek pięknie, no i Fede Valverde pięknie, pięknie, pięknie. No, mając go na skrzydle oczekuję prostoty i czasami jakiegoś odbioru. No i to się często sprawdza, no. Chociaż też czasami chciałbym, żeby coś więcej pokazał tam. Ładnie, ale to rozegrał, kurde, cudownie, dobre, dobre, dobre. Znaczy, no coś do powiedzenia miałem, dużo błędów zrobiłem, ale ładnie, ładnie, ładnie. Trzeba docenić rywala, bo lepiej takie gole niż jakieś głupie wylewy, nie? Trudny meczyk, całkiem trudny, 3 strzały do 2, mecz dla koneserów na razie. Mało strzałów, dużo, dużo solidnej gry, dużo potężnego wykończenia. Kurde, Fede! <laughs> Odczep się ode mnie. Dobra, Verratti i Benek, ale ładnie, ładnie. Tutaj dużo driblingu było pokazane pięknie. I teraz zobaczmy, dobra piłka do Lacazette, a Lacazette delikatnie chciałem i w sumie, no to była świetna okazja, ale oby się nie zemściła zaraz, nie? O, super, piękny odbiór. O, no i super. I wszystko się bierze od tego odbioru i... Kurde, i się zemściło bardzo szybko, 3-3, ale lipa. U mnie nie wszedł lob, a u niego wszedł. No i kurde, przeczytałem. I znowu przeczytałem, ale za wolni zawodnicy, no. Dobrze, kurde, Eder Militao, jesteś kotem fest, nie?
I Ben Yedder jeszcze raz, dobra, 4-3, Boże się, uff. Johan Cruyff i Kane, trzeba jeszcze wpuścić takich dwóch kotów na atak. Aj, ładnie, gościu tutaj nie zagrał tam, gdzie już przeczytałem to. Kurwa, oj, coś czuję, że jeszcze może dupa zapiec w tym spotkaniu. Bo jak widać tutaj... No właśnie o to mi chodzi, nie? No właśnie o to mi chodzi, że to po prostu przechodzi, że to po prostu przechodzi dalej. Takie cuda się dzieją i przegrywamy to, ja pierdzielę. Ale wstyd, nie? Wow, nie? No ten ostatni gol to był szczyt po prostu. Ile razy tu <laughs> No nie mogę, nie? 7 strzałów do 6, gościu ma 5 goli, no. No cóż, 3 mecze trzeba wygrać teraz, no będzie ciężko, lecimy. No i walczmy, walczmy o 16 winów. O, widzę, że tutaj kolega brudne zagrania robi. No to robimy greedy przy najbliższej okazji. A teraz trzeba się skupić, mamy 2 mecze do końca, nie? Znaczy 3, znaczy z tym 3. I dobrze, Ben Yedder, 1-0, super. Jestem tak zmotywowany na te 16 winów, że szok, nawet nie wiecie. I 2-0, Ben Yedder. Napieramy do przodu, robimy wszystko, żeby ten meczek skończył się jak najszybciej. I Lacazette! Ładnie, ładnie, ładnie to broni bramkarz. Dobra, ładnie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobrze, a chyba na zielonym w ogóle wygrinował skubaniec. I do Pele, czy on wygra ten pojedynek szybkościowy? Wygrał. I... Aj, niestety. Klaus, Dobrze, do Fede. Piękna piłka. I dobrze do Lacazette, który to trafia 3-0. A jak nie, to nie ma gola. Lacazette leś jeszcze. I Lacazette, bez sensu było to przesunięcie 4-0. Idealnie na 19 i 65 osób. Witam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam was. Cel minimum mamy 14 winów, 14-4. No teraz trudny challenge. 2, 2, 2 mecze wygrać z rzędu. Ale zanim to przejdźmy sobie do sklepu, znaczy do wyzwań, zobaczmy, co wyszło. Mamy godzinę 19 oczywiście. Hector Bellerin. Okej. Jakie wymagania? Jest w sensie jaki skład? 8-4, spoko. Fajnie to wygląda. Bellerin. No legenda Ultimate po części, co? Kto grał Bellerinem z Arsenalu? No ja grałem. Ej, dobra, wiecie co? Potwierajmy te paczki, co mam w sklepie. Tu mam paczki za drafty i w ogóle, także... A wiecie, mamy tutaj srebrne paczki, może kto wie, poleci Kwaracchela. Pewnie w odcinku tego nie pokażę, bo tutaj nic nie A, mamy ekrany, okej, czyli może jednak zobaczycie w odcinku te paczki. Insigne, spoczko. O dobra, jeszcze mamy paczkę za trzecią rundę draftu, zobaczmy. O, Tocik! Zobaczmy, jaki? Brazylia? PS? Okej, spoko i tak świetnie. Toc numer 111. Trafiony. I 2 razy 8 3 plus. Nie wiem za co, ale zobaczmy. Mamy albo ekran, albo walkout. Niemcy, LP jest to same, czyli ekrany. Dobra, i zobaczmy. 30 razy 8 4 plus za 30 level U Seby. Co takiego wpadnie? Oby było coś dobrego. I jest TOTS, także już jest W, bo widziałem paczki bez Totsa i jest to Smalling. 94, bardzo dobry fodder. W środku czy coś może być ciekawego? No pewnie może być. Może być Di Maria, może być Tomori i jest... Okej, mamy 3 tocy właśnie, bo wyszły tocy z Ligi Portugalskiej, mamy jakiegoś Motma, mamy trochę walkoutów, a zobaczmy może coś w duplikacie. Verratti, czyli kolejny walkout i jeszcze kolejny walkout, także całkiem okej paczka, także całkiem spoko. O, dobra, przy okazji zobaczmy tocy właśnie z Ligi Portugalskiej. Diego Costa, Ricardo Horta, spoko, Ramos wyszedł, Goncalves, bardzo fajnie wygląda karta, Taremi, João Mario, Grimaldo. Ja mam wrażenie, że te same karty wychodzą co roku. Być może ostatni mecz, ale miejmy nadzieję, że właśnie to nie będzie ostatni meczek tej lidze weekendowej, tylko powalczymy o tego 16 wina. Skład gotowy, ja gotowy, lecimy. Co ma być, to będzie. Skład rywala, gramy przeciwko kibicowi Realu Madryt, więc jest to... O kurde, Manazario na myśliwym, bardzo ciekawy wybór, ale pytanie, czy ten napad mu wystarczy, żeby wygrać? Oby nie. Ale kurde, Ruben Dias ładnie, ale Verratti również. Pele. I teraz Pele, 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 lobikiem, tak jest, 1-0 i... Nie, no nie mówcie, że... <laughs> Dobra. To był bardzo szybki win od 15 wina, jestem naprawdę w szoku. Troszeczkę wiadomo, szkoda mi rywala, bo taki samobój był troszeczkę, ale jakby nie oddał piłki, to też by był gol. Misja specjalna teraz nas czeka, wygrać ostatni meczek w lidze weekendowej. Zobaczmy, decydujący meczek o 16 wina. Proszę, oddaj mi go, oddaj mi go, albo miej słaby skład, bądź słabe umiejętności. No, nazwa składu bojowo nastawiona ewidentnie. Van der Sar, okej, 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 okej. Jest to taki chyba typowy skład jak na ten etap gry. I Pele. Pele z dystansu wali to i tak jest! Zaczynamy balet! Druga minuta, tak jak w poprzednim meczu. No co mam wam powiedzieć? Pięknie, piękny start. Lepszego startu nie można było sobie wyobrazić. Dziurką! Ej, jak on to zabrał? Przecież to już przeleciało mu przez te nogi. Oj, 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 duża, duża luka, duża luka, ale... Dobra, na spokojnie, wywalmy, wywalmy to, niech będzie... Oj, Ben Yedder szczegówkę wygrywa. I Pele, nie, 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 no tutaj głupi strzał to był, przecież widziałem, że mnie gościu blokuje. I Benek, dobrze do Lacazeta. Lacazecik lobikiem i mamy to. Tak jest, 2-0. Josef Bratan, Carlos Alberto i pięknie. I dobrze do Fede, co za piłka. Co za piłka przechodząca. Van der Sar chyba jest w mojej drużynie w tym meczu. I Benek! I mamy 3-0. Ja rozumiem Johanem na SPO, rozumiem na ataku. Ale na skrzydle, no tego nie kumam.
I 4-0. Chyba honor mu nie pozwala. Dziękuję bardzo, mamy to. 16 winów, kolejny tydzień z rzędu. Oby pasa została jeszcze podtrzymana na Tocy Ultimate, nie? Tego sobie życzę. No i oczywiście wam też, bo to content fajny jest. Kogo najbardziej chciałbyś trafić z Toców Serie A? Szczerze? Kvaratskhelia z takich droższych kart. Piki prawie te same co tydzień. Zobaczmy w takim razie 1 z 4, 8, 4+. I uwaga, o, Trencik, nie biorę Motma, bo i tak ich sprzedać nie można. Oczywiście te piki 8-4+ odważnie otwieramy i mamy AUB. No i czy ostatni pik będzie jakiś lepszy niż te dwa poprzednie? Mamy Totsa, mamy Di Lorenzo i bierzemy Di Lorenzo, bo ja mam jego wymiennego, także bardzo, bardzo spoko. Czy będzie lepiej niż tydzień temu? Oczywiście, no poprzeczka nie jest zawieszona zbyt wysoko. Także zobaczmy. Dobra, lecimy od prawej, od prawej. I uwaga, pierwsza karta, proszę coś mocnego. Uwaga. Kim Min-jae. Okej, okej. Tomori. Tak jest! Chciałem go kupić, także W. No to już jest W. Ja już jestem szczerze bardzo zadowolony z tego pika. Fajnie, zobaczmy jeszcze. Ale jeszcze wiadomo, dwa piki do końca. Może coś jeszcze będzie innego. Uwaga. Tonali chyba, co? Barella! Jeszcze lepiej! Jeszcze lepiej! Barella! No dobra, idziemy ciągle w górę. Kim Min-jae najtańszy, Tomori trochę droższy, no i Barella jeszcze, jeszcze droższy. To ciekawe, czy teraz będzie najdroższa karta, czy na Barelli się zatrzymamy. Zobaczmy. Uwaga, uwaga. Di Lorenzo, okej. Barella, Barella zdecydowanie, on kosztuje ponad pół miliona. Pik kozacki. I kolejny pik dla Kuby, drugi. Oby oddał tak samo jak pierwszy, albo nawet i lepiej. Zobaczmy. Uwaga, co tutaj będzie? I 99. To może być Cuadrado. I Cuadrado, okej, to jest dobry traf. Di Lorenzo chyba. Tak jest, Di Lorenzo, dobra, ale statystyki fajne. No dobra, dwie ostatnie karty. Ostatnio dwie ostatnie karty były najlepsze. Proszę, żeby tak było i tym razem. Bram Szczęsny, okej. No i czy tu będzie jakiś, no Tomoriego bardzo bym chciał, żebym nie musiał go też kupować. Uwaga, zobaczmy, ostatni pik. Co tutaj będzie? Tonali, o kurde. No dobra, kurde, kogo tutaj brać? A jakby na PP nim pograć? Dobra, weźmiemy sobie Cuadrado, jest najdroższy. Weźmy go, weźmy go, ogólnie piki, moim zdaniem bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne, wiadomo, nie było topowego trafu, ale bardzo przyjemne piki. Ale my zobaczmy jeszcze paczki za FUT Champions, bo tutaj jeszcze troszeczkę się może zadziać. Zobaczmy najpierw paczki za 50k. Zobaczmy, uwaga, czy będzie coś ciekawego? Mamy Motma, także fajny Quicksell będzie, no chyba że będzie to Rodrigo, ale chyba nie. Dobra, jest taki ziomek. Dobra, Quicksell od razu. Dobra, pierwsza paczka, 15 tysięcy zarobione. Zobaczmy kolejną paczkę za 50 tysięcy. Czy będzie znowu 15k zarobione? Zaraz zobaczymy, bo może być jakiś fajny walkout. Jest to Rodri? Rodri, dobra, też spoko. Czy będzie tutaj coś ciekawego? Zobaczmy, po prostu zobaczmy, czy tutaj coś nam... O, No Mahrez, tak? Mahrez, dobra. Ważne, że walkout, bo z tej paczki różnie, różnie bywa, nie? I Odegaard 8-4. Ale teraz creme de la creme nagród. Coś, co może sprawić, że będę właśnie multimilionerem. Paczka z trzema tocami z Serie A. Bez przedłużania, lecimy odważnie. Zobaczmy, co takiego tutaj wpadnie. Mamy toca, ale jakiego? Uwaga, Brazylia, SO, Bremer. Nie jest źle, około 100 tysięcy kosztuje. No dobra, może już mniej, 100 tysięcy kosztowało wczoraj. Może Cuadrado, też byłoby spoko. I Kim Min-jae, okej, czyli taka, no taka paka jak zwykle, jak co tydzień, nie? No i jak widzieliście, udało się kolejny tydzień z rzędu wbić 16 winów. Oby passa została jeszcze podtrzymana kolejny tydzień, oczywiście na tocy Ultimate. Jeżeli chodzi o Lacazette, a także o Ben Yeddera, no to sprzedałem ich. Na Lacazette straciłem około 350 tysięcy, może nawet delikatnie więcej, a na Ben Yedderze około 150. Także czy opłacało się ich kupić? No biorąc pod uwagę tą stratę, to nie. No i tą wiadomością o stracie końców kończymy ten odcinek. Widzimy się oczywiście jutro. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia i siema.